Jestem tu, gdzie zawsze. Podobno nie można beze mnie żyć. Mówią, że jestem niebezpieczna. Niektórzy nawet, że wciągam. Jeśli nie znasz zasad, zostaniesz moją ofiarą. Ze sprzętów wodnych korzystaj z głową. Podczas kąpieli przestrzegaj regulaminów. Postępuj zgodnie z poleceniami służb czuwających na kąpieliskach. Dla własnego bezpieczeństwa naucz się pływać. Pamiętaj, woda to podstępny żywioł.